Witam, ja jestem P S P Man, a to jest pierwszy poradnik na moim kanale i troszkę przepraszam, będę się jąkał, bo jest to mój taki, no pierwszy filmik wreszcie, wow, ogarnąłem tam nagrywanie z tego, z ekranu i wszystko. Dziś Wam pokażę, jak przerobić P S P. Najpierw odpalamy swoją przeglądarkę internetową i wchodzimy na link, który będzie podany w opisie. Mamy tutaj wszystko. Yy, przeglądarka jest. I mamy P S P sześć kropka sześćdziesiąt. To jest numerek naszego softa. To jest yy, w tym WinRarze albo w Zipie, jak kto ma. Jak kto ma Zipa, to tak. Dobra. Yy, klikamy download. A jeżeli będą jeszcze jakieś takie nieogarnięte słówka komputerowe, to sorry, bo ja jakiś komputerowiec wielki nie jestem. Dobrze, wchodzimy w download. Yy, klikamy download. Yy, tutaj mamy taką strzałeczkę, klikamy ją, tutaj mamy yy, ostatnio pobrane pliki, wypakowywujemy to na pulpit, z tej strzałeczki przeciągamy, bądź w, z tego folderu, z którego to zapisaliśmy. Zamykamy przeglądarkę i na pulpit wrzucamy to, o, chyba że już to mamy zapisane na pulpicie. Zaznaczamy prawym przyciskiem myszy, extract here. I przepraszam trochę za kaleczenie angielskiego, no ale tak jest, przykro mi. I tutaj jak będę pokazywała, jak przerobić P S P i w ogóle, to yy, będzie, że będzie menu, zaczynam włączać grę, znaczy ten program, odłączam kabel, yy, żeby mi się konsola nie skraszowała i włączam yy, ten i jak będzie już główne menu, to wam to pokażę. Zaraz wracam. Dobrze, pliczki mi już się przerzuciły. Mamy je tutaj, tego się pozbywamy. Yy, poczekajcie chwilę. Tak, y, są to pliki działające, konsola wam się nie uszkodzi. Tak jak któryś z moich kolegów tam nie miał jeszcze nawet P S P, czekał, bo miał P S P dostać. Nowiutkie oczywiście. I mówi y, coś takiego, y, weź tak sobie nie przerabiaj, bo ci się P S P spali, rozwali ci się konsola, będą ci się płytki łamać w napędzie. A do tej pory nic mi się nie stało. Konsolę mam już od prawie dwóch lat, więc... No tak. Mm. Czekajcie chwilę, jedną rzecz tylko zobaczę dobrze. Yy, podłączamy właśnie P S P na kabel U S B. Yy, jeżeli nie ma, mamy wyłączone U S B Auto Connection, to po prostu na, wchodzimy w Settings, druga zakładka, znaczy ten i Connecting. O, przepraszam, kabel odłączyłem. To jest jedna części.
Później zrobię poradnik, jak nagrywać, bo kilku moich kolegów jak chciało nagrać coś, to właśnie miało tutaj, czekajcie, problem z tym <coughs> z nagraniem dźwięku. Czekajcie, zaraz wracam. Tutaj wyświetliło nam się takie okienko. Yy, klik, zjeżdżamy albo w dół, albo coś i otwórz folder, aby wyświetlić pliki, używanie, pliki, uży, pliki, używanie Eksplorator Windows. Mhm. Chwilę czekamy, wchodzimy w P S P, Game, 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 przepraszam. I tutaj mamy, co nie? Pro Update i Fast Recovery, a żeby nie było ściemy, to wam pokażę. Zaznaczamy, wrzucamy. To jest już mój trzeci filmik na kanale. I jeszcze jakieś recenzje będę czasem wrzucał. Chyba ocenę gier widzieliście, tak tutaj, tak na wszystkie. Fast Recovery. Wszystko nam się przerzuciło. Ja to teraz zamykam. I zaraz wracam. Dobrze, teraz włączę Remote Joy Lite'a. I zrobię jeszcze jedną pauzę. Przepraszam. A i screena walnąłem chyba. Już tak, kontynuacja. E, musiałem przerobić P S P, ale pokażę wam, jak to wygląda. Wchodzimy w Memory Stick T M. I tutaj mamy dwa Fast Recovery. Tym też można przerobić, ale ja y, osobiście potwierdzam, że lepiej jest użyć tutaj właśnie Pro Update'a. I musiałem odłączyć właśnie ten kabel i tak będzie na recenzjach, jak już. Na pewno nie będzie recenzji FIFA. Znaczy będzie, ale nagrana kamerką, a nie Remote Joy Lite'em, bo mi się po prostu konsola crashuje. Nie wiem jeszcze jak z właśnie z Wipe Outem, ale jak u kolegi chciałem nagrać. Dobra, dobra, łączyło się na P S P. I na sam koniec mamy już coś takiego. Klikamy dwa razy X, X, dwa razy, dwa razy X kliknęliśmy. I konsola jest w pełni przerobiona. A jeżeli chcemy to sprawdzić, bo jesteście, bo jest bardzo dużo niewiarygodnych ludziów, wchodzimy w System Settings. A i nie to. System Information jest. Eee, o, widzieliście mój nick, cienko. Dobra.
Dobra. Yy, to by było chyba na tyle tutaj, więc czekajcie, tylko Remove Light to zamknę. Komentujcie, subskrybujcie.